Witam serdecznie wszystkich widzów. Zapewne większość z Was wie, że zrobiłem sobie swój pierwszy tatuaż. W tym filmiku pokażę Wam, jak to wyglądało. A więc poprosiłem kolegę Kamila, który już od wielu lat zajmuje się tatuowaniem, aby wytatuował mi logo Faja. Zapewne zadajecie sobie pytanie, dlaczego wytatuowałem sobie swoje logo? No cóż, Fają jestem już prawie od urodzenia i chyba do końca nim zostanę. A że Faja czyta się podobnie jak Fire, poprosiłem Kamila, aby to logo było płomienne. Zapewne chcecie mi zadać pytanie, czy tatuowanie jest bolesne. A więc oczywiście delikatnie można odczuwać ból, szczególnie gdy Kamil rysował kontury loga oraz płomieni specjalną maszynką, można delikatnie było odczuwać lekki ból. Ale naprawdę to nic strasznego. Same wypełnianie już kolorem oraz cieniowanie nie było bolesne, wręcz można powiedzieć dosyć przyjemne. No to zobaczcie, jak to wyglądało.
Po około trzech godzinach tatuaż był gotowy. W opisie macie stronkę do Kamila, gdzie możecie zobaczyć więcej jego prac. A dlaczego w tym miejscu tatuaż? Po prostu z piwkiem w ręku okazale się prezentuje.